Witajcie! Nasza kulinarna podróż przywiodła nas dzisiaj na Dolny Śląsk. Ze mną koło gospodyń wiejskich w Tuszynie, Ewelina i Andrzej. Czym nas zaskoczycie?
Dzisiaj gotujemy rosół wołowy. Typowo wołowy bez dodatku drobiu, dodatków takich, czysty wołowy. Wołowinę tu mamy szponder, typowo wołowina sudecka, to tutaj z naszego regionu. Także to jest piękny.
Przepiękny kawał mięsa ląduje do środka.
Lubczyk.
Pachnie przepięknie.
Tak, bo będzie aromat za silny nasze zupki.
Dokładnie, czyli to jest naturalne magii, prawda?
Tak, dokładnie.
Co dalej?
Pietruszka.
Pietruszka, marchew, seler, klasycznie.
Cebuli nie dodajemy do rosołu akurat typowo wołowego, gdyż ono spowoduje, że będzie słodki. Żeby uniknąć tego smaku słodkiego, gdyż dajemy dużo marchewki.
Jeszcze kawałek pora, tak?
Tak?
Tak, może ja sobie z nim poradzę w ten sposób. Samą białą część, zielonej nie będziemy dawać, bo może się zrobić trochę gorzkie, prawda?
Dokładnie.
Tak, dokładnie.
No i co? Przykrywamy. No dobrze, czyli my mamy dwie godziny spokoju. No dobrze, pozwiedzaliśmy trochę. Rosół w tym czasie y, chyba już doszedł. Widzę, delikatnie e, pracuje. Wszystkie zioła zebrały się na górze, bo to chyba dobry czas, żeby nastawić kaszę pęczak, prawda, Ewelina?
Tak, tak, kasza pęczak z naszych regionalnych zbóż.
Do rosołu gotujemy na sypko, żeby po prostu nam się nie rozszedł i żeby był taki fajny, zwarty w rosole.
Dobrze, czyli po prostu osolona woda e, i wrzucamy go na osoloną wodę. Jak długo będzie nam się gotował?
Około kilku minut.
Sól? Y, kamienna chyba, prawda?
Kamienna, tak, niejodowana.
Tak.
Wszystko jest tutaj u Was naturalne.
Dokładnie, z naszych tutaj, wszystko z naszych pól.
Zabieramy się za wydawanie. Rosół już wyłączam. Pęczak zdążyłem już odcedzić i przelałem go jeszcze letnią wodą, żeby pozostał sypki. Proszę, czyńcie honory. Na co dzień jadacie właśnie rosół najczęściej z pęczakiem, czy z różnymi innymi zbożami, czy jednak makaron, a pęczak od święta?
Pęczek od święta, tak tradycyjnie na jakieś takie uroczystości. Teraz to jest takie jakby <clears throat> specjalne danie.
Ale makarony też są zbożowe.
Ech, dokładnie. Dobrze, Andrzeju, czyń honory. Wydajemy rosół, ależ przepięknie pachnie i lubczykiem, i tym bluszczykiem kurdybankiem, o którym się nie spodziewałem, że można używać go do rosołu.
Tak, to mamy zachowane z tradycji, jak nasze babcie gotowały. Kiedyś jeszcze pietruszka była mało znana, ten bluszczyk był bardzo popularny i tak nam zostało.
Rewelacja. Pełen ziół, aromatyczny. To jeszcze tylko coś do dekoracji, bo w końcu to jest konkurs.
Projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Ziarna, Zbóż i Przetworów Zbożowych. Przepis na ten przepyszny i wyjątkowy rosół znajdziecie pod filmem. Koniecznie odtwarzajcie i sprawdźcie, jak Wam wyjdzie. Za nami zupa, przed nami danie główne.
Czy wiesz, że sto gramów kaszy pokrywa sześćdziesiąt sześć procent dziennego zapotrzebowania na magnez dla przeciętnej kobiety?
Zupa za nami, przepyszna, rozgrzewająca, no i energetyczna dzięki pęczakowi. W środku przed nami danie główne. Ewelina i Andrzej dalej ze mną. Co będziemy przygotować jako danie główne?
Teraz przygotujemy gołąbki z kaszą gryczaną i podrobami wieprzowymi i sos, w sosie śmietanowo-grzybowym.
Od czego będziemy zaczynać? Gołąbki z kaszą gryczaną, podrobami, sos z sosem?
Sos grzybowy, tak.
Sos grzybowy. Zaczniemy od nastawienia sosu. Jakie grzyby?
Grzyby mamy tutaj, podgrzybki nasze zbierane tutaj z naszych okolicznych lasów.
Poproszę w takim razie. Mam tutaj garnek z lekko osoloną wodą. Namoczone grzyby wędrują do garnka. One będą się chyba dość szybko gotować, bo są porządnie namoczone, prawda?
Dokładnie.
Co dalej? Kasza.
Teraz tak, zaparzymy też również kaszę gryczaną.
Jakiej używamy?
Kasza gryczana jest palona, możemy też użyć niepaloną białą.
Ale ta palona jednak ma dużo więcej aromatu.
Tak, intensywniejsza jest w smaku i nadaje taki specyficzny aromat.
Gotujemy oczywiście na sypko, tak? Bo to do gołąbków,
Tak.
Tak, tak.
czyli w głębokiej wodzie. Dobrze, myślę, że tyle wystarczy. Ja będę jej pilnował, żeby się nie rozgotowała, bo chyba musi być jeszcze lekko al dente. Będzie się gotowała razem gołąb.
Z gołąbkami, dokładnie.
Dokładnie. Czas na podroby. Woda gotująca się do środka. Proszę wymienię, bo to też z waszej hodowli.
Tak, mam tutaj serce wieprzowe, ozorki, wątróbka.
I wszystko razem. Jak długo będzie się gotować?
Tak około dwóch godzin.
Dobrze, około dwóch godzin. I co później musimy zrobić z tymi podrobami?
Później je zmielimy na maszynce.
Zmielimy na maszynce i położymy z farszem, ale coś jeszcze by się tu przydało. Liść laurowy, liść laurowy
Ziele angielskie.
Tak, jak najbardziej, żeby ten smak podkreślić.
i ziele angielskie. Dokładnie. Czy podroby solimy teraz już, czy jeszcze nie?
Nie, przy samym końcu gotowania.
Jak podroby?
Zmieliłam.
Zmielone. Kasza gryczana też już jest ugotowana. Proszę, przygotowujcie farsz. Coś do tego jeszcze idzie? Jakieś jajko, coś do łączenia? Nie?
Nie, nie potrzebujemy niczego. Tutaj wystarczająco ugotowana kasza z podrobami i danie się zmieszają.
Kasza gryczana palona, ale... A powiedzcie mi, Ewelina, jakie gołąbki jadało się u Ciebie w domu dawniej? Jakie masz wspomnienia?
Z takim tradycyjnym sosem pomidorowym jednak.
<laughs> A, czyli te takie naprawdę popularne w całej Polsce. A Andrzej, u Ciebie?
A ja wolę takie tradycyjne, typowo właśnie z kiszonej kapusty, takie intensywniejszy smak i właśnie takich sosach właśnie grzybowych, troszeczkę takiej typowo tradycyjniejsze, tego czego po prostu już zapominamy o tym, co jest z naszej tradycji.
Farsze są gotowe, zwijajcie gołąbki. Ja gołąbków z kiszonej kapusty jeszcze nie zwijałem. Te liście wydawają, wydają mi się dużo bardziej sztywne. Ciężej zwija się z takiej kiszonej?
Nie, tak samo jak z normalnie sparzonej, tylko jeżeli byłyby na przykład troszeczkę zakwaśne, możemy je wcześniej po prostu namoczyć w ciepłej wodzie, żeby Płukać troszeczkę z niej tą, ten kwas.
No ale po co to płukać? Przecież ten kwas, to, to kiszenie to jest samo zdrowie, prawda?
Ale ten, ten nadmiar tylko.
<laughs> I bardzo charakterystyczny smak. Wy zwijacie, to ja nastawię teraz wodę. Śmietana do sosu i miksujemy, tak? Ale na gładką masę zmiksować, czy pozostawić?
Nie, takie, żeby troszeczkę było kawałki grzybów.
Mówisz, że śmietana z waszej hodowli, tak?
Dokładnie.
Czyli nie ma prawa się zważyć.
Nie ma prawa.
Zaraz zobaczymy. Proszę. Dobrze, sos jest już gotowy, tak jak chciałeś. Nie zmiksowałem go do końca, żeby kawałki grzybów pozostały jeszcze wyczuwalne. Gołąbki mam zwinięte.
Tak.
Tak, oczywiście.
Czas na gotowanie. Woda też już się zagotowała.
Teraz jeszcze do tej wody wrzucimy kilka liści na, na dno. Następnie gołąbki, żeby nam się nie przypiekło.
Żeby nam się nie przypaliło.
Aha, żeby się... No faktycznie wody jest niedużo, czyli one muszą się tak zaparować.
Tak.
Dokładnie.
Dobrze, czyli jeden liść.
A że są na otwartym ogniu, to mogą się przypalić.
Dobrze, to ten liść sobie tu pływa. Układajcie gołąbki. Poproszę. Powolutku. I jeszcze jeden liść na górę, tak?
Tak, oczywiście.
Dzięki czemu szybciej i lepiej zaparują, prawda? Będą jak pod taką bardzo dokładną pokrywką. Dobrze, gotowe. Yy, Kilkanaście minut potrzebują?
Tak, to tak gdzieś około do trzydziestu minut.
Do trzydziestu minut. Dobrze, mamy więc czas, żeby tu posprzątać przed wydaniem, prawda? Po dwudziestu pięciu minutach gołąbki są już gotowe w zasadzie. Mógłbym prawie wbić w nie łyżkę, przepięknie pachnie kiszonką. Oddaję Wam co wasze. Proszę, wydawajcie. Ewelina, podałabyś mi tylko jeszcze sosierkę?
Tak, proszę bardzo.
To naleję sos. Proszę. Sos też kapitalnie pachnie grzybami. Wyglądają cudnie. Proszę, sos. Będziesz czynił honory jako gospodarz.
Tak, mam.
Ach, bluszczyk kurdybanek, który obficie tutaj rośnie na łąkach.
Tak, dokładnie.
I grzyby z naszego lasu.
Sos grzybowy, trochę lubczyku, który też się świetnie komponuje.
Voila.
I co? Voila! Chyba możemy to powiedzieć. Tak. Ale ja bym chciał zajrzeć jeszcze do środka. Jak to wygląda w środku? Pachnie rewelacyjnie. W środku, ach, kasza, podroby. Kapitalnie. Projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Ziarna, Zbóż i Przetworów Zbożowych. Przepis na te niezwykłe gołąbki znajdziecie pod filmem. Koniecznie odtwarzajcie, próbujcie i dajcie znać, jak Wam smakowały. A my powoli się chyba żegnamy.
Tak, zapraszamy do oglądania filmiku K G W Tuszyn.
Gotujcie i życzymy smacznego.
Do zobaczenia.